Witam Państwa, nazywam się Andrzej Grabowski. Dostałem takie oto polecenie od mojego przyjaciela Andrzeja Sikorowskiego, abym coś krakowskiego, krakowskiego yy, powiedział na literę E. No, pierwsze, co mi się kojarzy, to oczywiście Emaus. Emaus, które, który w Krakowie jest odpustem w drugi dzień Świąt Wielkanocnych, a w Izraelu jest to miasteczko oddalone o jedenaście kilometrów, czyli sześćdziesiąt stadionów od Jerozolimy. Miasteczko, do którego szło dwóch apostołów, a wraz z nimi zmartwychwstały Jezus Chrystus, którego oni nie poznali. No nic nie pozostaje mi tylko nominować następną osobę, aby coś wymyśliła, coś powiedziała krakowskiego na literę F. Nominuję Ciebie, Aniu, Aniu Dymna. Jestem pewien, że bardzo krakowsko wymyślisz coś i fikuśnie. Andrzej Grabowski. A to wszystko w ramach zabawy Alfabet Krakowski, krakowski podkreślam, którą to zabawę wymyślił rektor Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie oczywiście, pan Stanisław Mazur.